Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Cię do rozważania Słowa Bożego z poniedziałku 10 stycznia. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, przenikaj, prowadź, wskazuj drogę, oświecaj nasze umysły. Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Był pewien człowiek z Ramataim, z Sufita, z górskiej okolicy Efraima imieniem Elkana, syn Jerohama, syna Elihu, syna Tohu, syna Sufa, Efratajczyka. Miał on dwie żony. Jednej było na imię Anna, drugiej Penina. Penina miała dzieci, natomiast Anna ich nie miała. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego do Szilo, aby oddać pokłon i złożyć ofiarę Panu zastępów. Byli tam dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninie, wszystkim jej synom i córkom po części ze składanej ofiary. Również dał Annie część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej rywalka przymnażała jej smutku, aby ją rozjątrzyć z tego powodu, że Pan zamknął jej łono. I tak się działo przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, tamta dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej jej mąż Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się twoje serce smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? Złożę ci, Boże, ofiarę pochwalną. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego, Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim.
Słyszymy o pierwszym czytaniu o niepłodnej Annie, jej cierpieniu, jej smutku, płaczu. Jest wiele kobiet, które przeżywa podobną sytuację, podobne cierpienie. Te małżeństwa, jest im trudno funkcjonować, mieli swoje plany, marzenia, stworzyli małżeństwo, chcieli stworzyć rodzinę, a tutaj się nie udaje i nie udaje i nie udaje. Nigdy nie wolno się poddawać. Z wiarą prosić Boga, prosić o modlitwę też innych, by wiele osób mogło się modlić, jeśli będą znać tą sprawę, będą się modlić. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Ale jeśli Pan Bóg nie daje tego potomstwa, to też trzeba pytać się: Boże, a może Ty chcesz, żebyśmy otworzyli swoje serce na adopcję? Bo znowu jest drugi temat. Wiele dzieci oczekuje na rodziców właśnie adopcyjnych. I może Pan Bóg tak układa tę sprawę i w ten sposób chce pokierować. Na pewno bardzo przykre, trudne jest, gdyby ktoś dokuczał, osądzał małżeństwo, które nie może mieć dzieci. Bóg zna ich serca i Bóg zna wszystko, wie wszystko. My możemy się jedynie coś domyślać, my możemy sądzić subiektywnie, często się możemy pomylić, więc trzeba się tego wystrzegać, żeby nie zrobić właśnie komuś w ten sposób jeszcze większej krzywdy. Jeśli chcesz pomóc, to pomagaj modlitwą, podpowiadaj. Właśnie może trzeba jakiegoś leczenia. Czasem tak bywa, że właśnie odpowiednie leczenie i udaje się, że dziecko się poczyna. Złożę Ci, Boże, ofiarę pochwalną, Psalm 116. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Pan Bóg każdą i każdego z nas obdarzył niezwykłymi darami. Dał przede wszystkim piękny świat. Dał nam dar życia. Jesteśmy, funkcjonujemy, żyjemy. Na co dzień otrzymujemy to, co nam potrzebne do życia. Umieć dziękować, umieć się tym cieszyć, zachwycać się Bogiem, który bezmiernie nas obdarowuje. Obdarowuje. Oczywiście To nie spada nam z nieba, ale dostajemy to przez pracę, dostajemy to przez ludzi życzliwych, których mamy wokół siebie. Dostajemy to przez dobre natchnienia, pomysły, które nam Bóg daje, ale właśnie zobaczyć w tym wszystkim niezwykłe działanie Boga, Jego uwielbiać, nim się cieszyć. W Ewangelii Jezus wzywa do nawrócenia w pierwszych zdaniach. Czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To wezwanie do nawrócenia jest aktualne każdego dnia. Czasem sobie myślimy, że nawracać to się trzeba w Wielkim Poście. No nieprawda. Każdy dzień popełniamy jakieś słabości, grzechy i każdego dnia możemy wyciągać z tego wnioski, pracować nad sobą, zmieniać swoje postępowanie. Więc to jest to nieustanne nawracanie się, wierzyć w Ewangelię. To, co czytamy, to, co rozważamy, wierzyć, wsłuchiwać się w to, analizować. Słowo Boże będzie w nas pracowało, będzie w nas działało, będzie nas przenikało. I mamy później mowę o powołaniu pierwszych uczniów. To Jezus jest inicjatorem, to Jezus zauważa tych ludzi i sam ich wybiera. Ich zadaniem było z wiarą na to odpowiedzieć. I odpowiedzieli faktycznie od razu, zostawili wszystko i poszli. Nawet nie tylko sami uczniowie, ale też <clears throat> zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Zostawili swoje sprawy, zostawili swój, można powiedzieć współcześnie biznes, swoje interesy i poszli za Jezusem od razu. Módlmy się o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Trzeba modlitwy, by Bóg <clears throat> wybierał, powoływał, ale pewnie przede wszystkim potrzeba modlitwy, żeby ci powołani odważnie na ten głos odpowiedzieli, żeby nie bali się. Jest dzisiaj wiele lęków, obaw, co będzie, jak będzie, czy sobie poradzę, czy się do tego nadaję. <clears throat> Często młodzi ludzie patrzą na to, jak Kościół, księża są atakowani, wyśmiewani i w wielu przypadkach boją się takiej drogi. Choć w sercu gdzieś tam głęboko czują, że Bóg mnie powołuje, to jednak ja się boję, ja się obawiam, to za trudne, to mnie przerasta i wielu z tego rezygnuje, nie odpowiada na ten głos albo go długie lata tłumi w sobie z racji właśnie na brak odwagi, na lęk. Prośmy, aby ci młodzi chłopcy i dziewczęta z wiarą odważnie odpowiadali na wezwanie Boga, który stuka do ich serc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.